Salonach, czarna marynara.
Raz, dwa.
Po tych ubraniach, na ważne spotkania, francuskie śniadania,
Na dzikich zachodach, na białych salonach,
czarna marynara,
czerwone dywany,
dziewczyny zadbane,
sprzęty za gnoja,
latały w nogawach, 100 franków za grama,
samary w kieszeniach, 100 dolców za obiad,
się gra i zarabia, sypialni piżama,
sukienki Herery, kalendarz jest pełny,
butelki są puste,
emocje są wredne,
narkotyki we mnie, narkotyki lesie, będzie trochę luźniej,
wrócę trochę później, ale
będę kochał wciąż. Wysoki sądzie, jestem niewinny naprawdę. Mam taką branżę, że tu każdy walczy z diabłem.
Po nocach cyfry liczymy Życie jak dawniej.
w tym undergroundzie. Piję wódę i słucham ich troje.
Liżę
cipkę i liżę naboje. Dupy piszczą jak wchodzą playboye. Ogrody miejsce dwójka, uliczne przeboje.
Wszyscy!
Piję wódę i słucham ich troje. Liżę cipkę i liżę naboje.
Dupy piszczą jak wchodzą
playboye. Ogrody miejsce dwójka, uliczne przeboje. Może gdybym tyle nie pił, to bym wstał.
Bo ty wciąż ma ciepło
naszych ciał.
Życie ze mną jest jak skoki w dal. Czekasz na mnie drugą trzecią godzinę.
herbatę,
Chciałbym na ciebie patrzeć A znowu się spóźniłem i chuj mi za to na imię, ale dobrze wiesz, że ze mną nie zginiesz.
jak na lotniczy bilet.
Znam salony i ulice, kurwiszon i dziewice, zioła lecznicze i kolegów
klasy robotniczej.
Jestem VIP-em i znam życie skurwysynu.
Liżę cipkę i liżę naboje. Dupy piszczą jak wchodzą playboye. Ogrody miejsce dwójka, uliczne przeboje.
Piję wódę i słucham
Ich troje. Liżę cipkę i liczę naboje.
Dupy piszczą jak wchodzą
playboye. Ogrody miejsce dwójka, uliczne przeboje.
Wow!